A teraz zapraszam o zabranie głosu panią Grażynkę Lubszczyk, Nauczyciele dla Wolności.
Szanowni Państwo, nasza koleżanka przed chwilą wspomniała, co zawierają projekty rozporządzeń w obszarze edukacji seksualnej. Ale ja chciałabym się odnieść do tych zapisów, gdzie już czwartoklasiści mają poznawać swoje prawa, a poznawać również obowiązki rodziców wobec nich. A szczególnie niepokojący jest zapis, że mają poznawać różne modele rodziny. Wiemy, że rodziny to fundament społeczeństwa. Jest to miejsce schronienie dla wielu młodych ludzi, którzy w różnych zawirowaniach życiowych poszukują tego wsparcia. Jest to miejsce, gdzie z pokolenia na pokolenie przekazuje się system wartości i to wartości opartych na naszej kulturze chrześcijańskiej. I ten dobry kontakt z rodzicami, z dorosłymi zapewnia schronienie i chroni tak naprawdę od różnych trudności, kryzysów takich psychicznych, a nie tak jak próbuje nam wmówić pani minister Nowacka, że do tego potrzebny jest nowy przedmiot. Taka silna rodzina tradycyjna stoi na przeszkodzie trwającej rewolucji i od dawna obserwujemy właśnie atak na rodzinę, na jej wartości i na jej światopogląd. Podważa się i wyśmiewa autorytet rodziców, przedstawia się ich jako opresyjnych i zacofanych. I dąży się cały czas do przekazania tego pierwszeństwa w wychowaniu nie rodzicom, ale instytucjom państwowym, a nawet ponadnarodowym. I coraz częściej słyszymy też, że taka tradycyjna rodzina to przejaw zwolenia i takiego ograniczenia. A sam fakt podziału społeczeństwa na kobiety i mężczyzny to forma dyskryminacji. Rodzina, mama, małżeństwo, tata to dziś niemodne słowa. Nie przypadkiem właśnie w tej nowej podstawie, w tym projekcie słowo ojcostwo nie pojawia się ani razu. Słowo macierzyństwo tylko raz. Ale wyraz seksualność aż 58 razy. Tworzy się dziś nazewnictwo nowe.
Stop deprawacji! Chcemy edukacji! Stop deprawacji! Chcemy edukacji!
Oprócz tego tworzy się nowe nazewnictwo, zmienia się znaczenie pojęć, pomaga w tym cała rzesza organizacji i różnych aktywistów, promując właśnie ten nowy tak zwany model rodziny, złożony z kilku osób, wielu osób czy osób tej samej płci. I dodatkowo promuje się ideologię, w której każdy może sobie wybierać i dowolnie określać swoją tożsamość płciową. I współczesna, tęczowa subkultura tworzy dziś taką modę i takie zjawisko społecznego zarażenia, wykorzystując podatność młodych ludzi na różne wpływy oraz Zachęca się nastolatków do odrzucenia wszystkiego, czego otrzymali właśnie w domu od rodziców. I zastanówmy się, czy przypadkiem nie kreuje się takiej roszczeniowości wobec rodziców przez ten zapis, że dzieci mają poznać obowiązki rodziców względem dziecka, gdzie nie pisze się już tutaj o obowiązkach dzieci w ogóle. I nie ulega wątpliwości, to rodzice powinni być dla nich wsparciem i autorytetem. Ale niestety dzieci czują się bezpiecznie, jak mają wyznaczone granice między dobrem a złym. Ale niestety cały czas trudno wyznaczać te granice rodzicom, bo się po prostu dąży do zniesienia wszelkich ograniczeń i nadania dziecku prawa do wszystkiego, do niemal wszystkich po prostu zachowań, a rodzicom odbiera się prawo sprzeciwu do promowanego wszędzie przyzwolenia na wszystko. I już tak kończąc, to wszystko ma ogromny, destrukcyjny wpływ na młodych ludzi, na wychowanie, na psychikę tych dzieci i powoduje pogubienie. I ta antyrodzinna, podkreślam, edukacja prowadzi do zaniku trwałych, stabilnych rodzin i niesie negatywne, długofalowe skutki dla całego społeczeństwa na wielu obszarach. Dlatego musimy być świadomi tych zagrożeń, przeciwdziałać i nie zostać bierni. Nie możemy patrzeć, jak następuje tutaj upadek i dekonstrukcja systemu oświaty. Dlatego przekazujmy informacje bliskim, uświadamiajmy ich o zagrożeniach i na koniec już tylko powtórzę za Janem Zamoyskim, który powiedział: takie będą Rzeczypospolite, jakie ich młodzieży chowanie. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. To rodzic decyduje, jak szkoła edukuje. To rodzic decyduje, jak szkoła edukuje. Ostatni raz. To rodzic decyduje, jak szkoła edukuje.